Siemano widzowie, dzisiaj film pierwszy z oceniania gier widzów. Dziś jesteśmy w grze Projekt Pomorze od Facio Ety, więc ja sobie już zrespię mojego... moją furę. No fu. Dobra, jedziemy. Tu mamy jakiś serwis, jakieś rzeczy, dobra. Ja nie będę zanudzał, jedziemy. Na początku jechałem... Dobra, pozwiedzamy sobie dzisiaj mapę. Szybko. O Jezu, jak ja nie cierpię tych drzew. No nie, no, no ja... Czekaj. Dobra, jest. Dobra. Niestety grę mam wyciszoną, żeby wam nie zagłuszyło mnie. A to czekaj, to ja dojadę. Gdzie ja jestem? To ja tutaj mam kolejny ten. Tu mam... Staram się wszystko przejechać, żebyście wszystko mieli, ale nie wiem, czy wam się właśnie uda. Bo tego jest trochę, nie? Dobra, ciśniemy full maxa. Będziemy prosto i przez pola. Uwaga! Hop. Po polach. O, te auto. Czekajcie, zrobię zdjęcie, potem dla Facie wyślę. Dobra, potem się wyślę. Chyba się zrobiło, zrobiło się. Mm, dobra. Jedziemy tu. A, no tak, już wiem, gdzie jestem, dobra. Ja już tam raz chyba w tą grę zagrałem, nie? Tam przejechałem tylko pół mapy. I trochę ogarnę, żeby się do filmu przygotować, nie? Że nie jeżdżę jak jakiś głupi, który nie wie, gdzie jechać, żeby to tak nie wyglądało. Dobra, jedziemy. Nie cierpię tych drzew. Proszę o likwidację tych drzew.
Tu jest... Chwila. O! Frikama, Frikama wyłączyli. Szkoda trochę, nie? Chciałem sobie polatać. Mm, aha, dobra, czyli to jest... Tu są właśnie taka mała wiocha, dobra. I ciśniemy. Chcę wam powiedzieć, że ta wersja jest demo, tak jak tutaj macie napisane. Żebyście się nie truli do mnie albo do Facia, że to jest wersja demo gry. <clears throat> Więc proszę tutaj się do niego nie przyczepić. Poprosiłem Facia, dał mi, mam dostęp, ok? Żeby nie było... Mhm. Dobra, jedziemy. Nie, przecież po tych drogach się nie da. Max, dobra, dobra, nie, ja wam pokażę. Przecież tu się nie dojechać. Dobra, jeżeli pojadę dwieście, jak się da, no, w, w, czego nie zrobię, bo te drzewa i ta droga jest takie ma... Drzewa są za duże i mają kolizję, a to jest za małe. Ja wypadam. Uwaga, trochę shamuję. O, droga, droga, droga. Ciśniemy. To są jakieś trzy domki. Dobra, jedziemy. A tam? Dobra, nie, ja jestem tak ciekawski, że wszędzie pojadę. Bo zawsze krótkie filmy są, teraz będą długie. Hmm. Hmm. Chodź. Ale w niektórych autach to widać, że nie było dopracowane, mam wrażenie. Nie wiem, jak wy możecie ocenić grę. Te auto na drodze, dobra, to już jest. Aha, zobaczcie, jak te, te pole wyglądają. Aha, X D. Dobra. Um, co my tu mamy?
Dobra, może pojedziemy. To się wytnie. Ciśniemy. No, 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 no. Kurde, zawsze o ten znak i to zaraz będzie koniec. sto dziewięć. Dobra. Ciśniemy. Ale lecimy, ale lecimy. I uwaga, i odbicie. Facio, ty tu nie zrobiłeś kolizji? Ty tu zrobiłeś... Ty nie... O. A to zobaczmy, jak są auta. Mercedesy nie mają Audi E cztery. A zobaczmy. Kierownica się kręci w inne strony. X D. Ja daję w prawo, ona w lewo. O, trzysta trzydzieści i to tak jak w P C D. No dobra, będzie git. Facio, przewidziałeś, ile to auto jedzie? Facio. To jedzie... Hamuj! Dobra, zejdziemy sobie na parking, bo tam już jest koniec mapy. Kurde, coś dzisiaj niedziela, parking zajęty. Aha. Dobra, widzowie, to na tyle w tym filmie. Grę oceniam tak mm, dziewięć na dziesięć, bo zacznijmy od wad. No są na przykład błędy. Okej, wiem, Facio. To oczywiście jest wersja próbna, nie? Są jakieś błędy, na przykład w tej Audi kierownica się rusza na odwrót. Pozytywy. Duża mapa, fajna, fajnie się gra, nie? Ym, dużo domów, dodane auta, żeby nie były pustki, jakieś zloty i tak dalej. No to chyba wszystko w tym filmie. Dziękuję wam za oglądanie.